Fundusze europejskie wspierają bezpieczny transport, turystykę i uzdrowiska, biznes i gospodarkę, nowoczesne pociągi, ochronę zdrowia, kulturę i zabytki, ochronę środowiska, ekoinwestycje. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Przegląd miast Małopolski. Fundusze europejskie pomagają w ochronie zdrowia Małopolan. Tylko w ciągu ostatnich 6 lat zrealizowano 111 projektów infrastrukturalnych o wartości 1,4 miliarda złotych, z czego blisko 1 miliard to wkład Unii Europejskiej. Sala zabiegowa. W efekcie mamy nowoczesne oddziały szpitalne i sprzęt na światowym poziomie. Środki unijne wspierają także innowacyjne technologie medyczne. Szpital na Klinach. Krakowski Szpital na Klinach realizuje przełomowy projekt leczenia raka szyjki i trzonu macicy z wykorzystaniem najnowszej technologii Robota Da Vinci. Pokaz robota Da Vinci. W ramach projektu szpital wykona 200 zabiegów. Dla pacjentek zakwalifikowanych do programu zabiegi będą całkowicie bezpłatne. Mówi wicemarszałek Łukasz Smut. Cieszymy się, że małopolskie szpitale rozwijają się, korzystają ze środków europejskich, przez co zwiększamy dostęp do nowych technologii i podnosimy jakość leczenia naszych pacjentów. W szpitalu powiatowym w Chrzanowie ze środków unijnych zmodernizowano kilka oddziałów szpitalnych oraz sfinansowano zakup aparatury medycznej, która poprawiła jakość diagnozowania i leczenia pacjentów. Widok szpitala w Chrzanowie przy wsparciu funduszy w szpitalu powiatowym w Limanowej w drugiej połowie 2021 roku zostanie otwarty nowy oddział geriatryczny. Widok szpitala w Limanowej. W szpitalu imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie wybudowano Małopolskie Centrum Oparzeniowo-Plastyczne i powstało Małopolskie Centrum Macierzyństwa i Medycyny Kobiet, którego celem jest kompleksowa opieka nad pacjentką na każdym etapie jej życia. Szpital Rydygiera. Małopolskie szpitale nie tylko modernizują się pod kątem infrastruktury medycznej. Szpital specjalistyczny w Nowym Targu niedawno przeszedł kompleksową termomodernizację, dzięki czemu stał się ekologiczny i przyjazny dla środowiska. Anele Słoneczne Szpitala w Tarnowie. To jedynie kilka z ponad 100 projektów zrealizowanych w regionie. Marszałek Witold Kozłowski. Dla nas wszystkich, dla każdego z nas zdrowie jest najważniejsze. Dzięki funduszom europejskim możemy bardzo dużo środków przeznaczać nie tylko na modernizację naszych jednostek służby zdrowia, ale także na zakupy wysokospecjalistycznego sprzętu. Dobra kadra medyczna, wysokospecjalistyczny sprzęt to gwarancja ciągłego podnoszenia usług medycznych w naszych szpitalach. Dzięki temu możemy bardziej dbać o zdrowie małopolan. Program jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020.